Przygoda z gołębiami zaczęła się 23 lata temu prawie, jak ożeniłem się tu u Alojza Wojaczka i tak się zaczęło. Trwa to do dzisiaj, jak na razie z dobrym skutkiem wszystko i pasją to jakąś kiedyś moją nigdy nie było, bo w domu gołębi myśmy nie mieli, no to dopiero tutaj wszystko się zaczęło. Cała hodowla oparta jest na gołębiach kolegi z Wodzisławia Bogdana Glenca, a od 2009 roku praktycznie co roku sprowadzam gołębie z Niemiec, z Belgii, z Holandii, od różnych hodowców dobrych, mniej znanych, bardziej znanych. Najdroższy gołąb jakikolwiek był tu kupiony na ten gołębnik kosztował 1200 euro. Sukcesy największe to wielokrotnie byliśmy mistrzami w oddziału tu Godów, a w ubiegłym roku wygraliśmy też mistrzostwo rejonu, to jest rejon trzech oddziałów Godów, Gorzyce i Pszów. I po raz pierwszy od momentu założenia Okręgu Śląsk Południe wygraliśmy też mistrzostwo tradycyjne Okręgu Śląsk Południe.
To you and don't blink, baby, don't blink.
The way you please me. I love the way you please me.
Wszystkich gołębi, jako tako lotowych gołębi było 73 na starcie, a wszystkich gołębi starych było około 200, plus 150 młodych, no to razem 350 sztuk na dzień dzisiejszy liczy hodowla.
The way you please me. I love the way you please me. The way you please me. Please me.